Witam wszystkich serdecznie, wszystkich miłośników i smakoszy dobrego jedzenia. Ja nazywam się Daniel, a to jest mój film z cyklu Jedzenie to pasja. Dziś jesteśmy w Jinhae, to jest parę kilometrów od mojego miasta i zobaczymy, co tutaj ciekawego mają. Zapraszam. Okej, mają tutaj taką bardzo ciekawą zabawę dla ludzi, żeby sprawdzić, jak grubym się jest. Mają rozmiary od X L do potrójnego X L i sprawdzimy, jak wielki mój, mój brzuch jest i gdzie się potrafi zmieścić. Mój rozmiar to X L, na mniejszy się nie mieszczę.
색이 한 컵에 얼마예요?
I spróbujmy jakiś larw. Mają te takie larwy. Nie wiem dokładnie, co to jest. Pachnie przepalenizną. Spalonym w ogóle jakimś tłuszczem na oleju. No nie wiem, dziwne mam uczucie, <laughs> żeby tego spróbować. No ale dobra, spróbujmy, co to jest. Bardzo miękkie w ogóle, wbija się bardzo gładko. Taka to larwa i spróbujmy, co to jest. No. Chyba więcej tego nie będę próbował. Dziwne uczucie takiego robaka, o bo jest to gorzkie. Gorzkie, smażone. Nie wiem, jak to bardziej. Jest to bardzo gąbczaste w ogóle. Bardzo miękkie, żeby to gryźć, jak nie wiem, jak jakiś marshmallow. Ale chyba już podziękuję, <laughs> chyba jedna mi wystarczy. To nawaliła cały kubek, ale chyba nie chcę tego więcej. Mogę jeszcze spróbować jednego dla pewności. Tak, więcej tego nie. Nie jest to <laughs> jakiś mój faworyt do przekąszania.
No i dobra, i znaleźliśmy jakąś fajną kawiarenkę. Kawiarenka z piekarnią, taką można powiązać, bo oni chleb mają, kawę mają, także zobaczymy, co ciekawego. Właśnie zamówiliśmy jakieś smakołyki i zobaczymy, co ciekawego w Jinhae mogą zjeść.
감사합니다.
I zamówiliśmy jakieś smakołyki. Już wam mówię, co mamy. Mamy milk tea. Mamy jakiś napój zuk. Nie wiem, co to jest jeszcze. Potem wygoogluję, to zobaczę. Mamy ciapato z serem, bo jesteśmy bardzo ciekawi, jak robią chleb, bo nie jest łatwo znaleźć chleb w Korei taki dobry. Ten wygląda ładnie wypieczony. I mamy, mamy pastela de Belém, pastel de nata. Znaczy się, no nie wygląda to jak portugalski pastel, ale zobaczymy, co to ma. I mamy taką kanapkę, bardzo popularną w Korei. To jest scones, te czarne to jest pasta z fasoli i tutaj mamy ser na górze. Także popróbujemy, zobaczymy, czy będzie warto. Dobra, muszę się napić na początek, bo jest mi sucho w gardle. Zobaczymy, jak smakuje milk tea. No, zobaczmy, co to za milk tea. Ło, ale słodkie. Ale bardzo dobre. Pewnie dlatego, że jest dużo cukru. No. Czarna herbata z mlekiem i dużą ilością cukru. Po prostu, ale bardzo dobre, na zimno. Super, wypas. Mhm, dobra. Spróbujmy skonsa z pastą, z fasoli i z serem. Jak to jest smakuje?
Mm. Mm. Bardzo dobre. Pasta z fasoli jest słodka, plus ten ser, taki mógłbym powiedzieć, alla ricotta mozzarella po połowie, coś takiego, jakby kozi ser. No nawet, no chyba kozi ser tak naprawdę chyba wsadzili. I skąs bardzo fajnie wypieczone, nie jest to jakieś gluczaste, nie wiem, zakalec, że tak powiem, nie jest zakalcowate, bardzo kruche, bardzo słodkie, no fajne, udało mi się. Spróbujmy pastelka. Pastel, jak widać, ciasto. Nie jest to chyba francuskie ciasto, nie wiem co to jest. No jeśli chodzi o pastela, to kremu prawie nie czuć. Nie jest tak dużo ciasta tego. I nie jest to jakieś ciasto francuskie. Nie jest to jakieś maślane ciasto, maślany biszkopt. Jak do szarlotki. Kruche ciasto maślane. Jest, krem jest taki mało kremowy, prawie go nie czuć. Ciasto zabija prawie cały smak. Ale ta kanapka była spoko. Dobra, a teraz zobaczmy, jak wygląda chleb. Mm. Wyrósł całkiem spoko, nawet za dużo chyba. Spróbujmy, co to. Jak na Koreę, bardzo dobry chleb. Z serem mozzarella. Jak widzimy, takie mają kawałki mozzarelli w chlebie, które bardzo mocno są odczuwalne. Mm. Jak na chleb bardzo dobry. W porównaniu do polskiego to to nie jest, ale jak na Koreę to jest bardzo dobry chleb. Chyba pierwszy taki chleb znalazłem w Korei, który tak mi smakuje. A teraz mamy jakiś zielony koktajl. Zobaczymy, wymieszamy, spróbujmy, co to jest. O! O! Hmm.
Mleko, ale to nie jest herbata. Można by było to porównać do herbaty, ale to nie jest, to są jakieś liście czegoś. Jakaś zielenina taka, nie wiem co to za zioła są, ale z mlekiem wymieszane. Nie jest to takie słodkie, słodkie daje bardziej mleko. Spoko, takie wydawałoby się, że to jest jakiś zdrowy napój, zielona moc. Co dokładnie to jest, to nie wiem. Nie jest to jak her-, herbata z mlekiem, na pewno. Są to jakieś liście z mlekiem. Tak, to nie jest to za słodkie. Ciężko mi to porównać do czegoś, ale jest spoko, to... No dobra, <laughs> co tu dużo mówić, to tyle. Dobra, ja zajadam, siadam i zajadam. A po zaraz za chwilę idziemy na jakąś kolację gdzieś i zobaczymy, co tutaj mają do zjedzenia na kolację. No, niestety nie dali nam rachunku. Paragonu, znaczy to nie jestem w stanie wam pokazać, ile nas to kosztowało, ale kosztowało to nas dziewiętnaście tysięcy za dwie osoby, także spoko. Dwa drinki, jakieś tam smakołyki, kawałek chleba. I tyle. Dobra, a teraz lecimy, zobaczymy. Trochę czasu spędziliśmy, pospacerowaliśmy się, nadeserowaliśmy się. Dobra, lecimy teraz, zjemy już kolację, bo się ciemno robi. I taki to dzionek. No i dobra, i znaleźliśmy jakąś restaurację. Tak naprawdę wczoraj nam się nie udało tutaj dotrzeć, bo już było za późno, już zamykali. Byliśmy tak naprawdę pół godziny przed zamknięciem, ale już powiedzieli, że nie sprzedają, że już sprzątają, więc dotarliśmy tutaj na następny dzień, bo naprawdę chcieliśmy sprawdzić to miejsce, bo z tego co wyczytaliśmy, to naprawdę serwują bardzo dobrą rybę. Więc jesteśmy dzisiaj tutaj, zamówiliśmy rybkę i czekamy aż nam podadzą. Więc ten film jest złożony z dwóch dni tak naprawdę. Czekamy. No. Tak naprawdę miejsce bardzo mi przyko-, przypomina mi stylówką jakąś Portugalię albo Kanary, Wyspy Kanaryjskie, coś Hiszpania. Nie no, Hiszpania nie, Portugalia. Bardzo mi przypomina w ogóle w środku, jak to wygląda Portugalia. Kolory, to drzewo otwarte, w ogóle ta kuchnia. Byłem w Portugalii w podobnych restauracjach tak naprawdę. Zobaczymy, co ciekawego mają. No i dobra, wjechało jedzonko, wygląda przesmacznie w ogóle, jak to się całe prezentuje, to aż morda się cieszy od ucha do ucha. I co my tu mamy?
Mamy tu miks różnych rybek, jak widzimy. Nie jest to jedna rybka, są to chyba cztery czy pięć różnego rodzaju rybek. Wygrillowane bardzo dobrze, w ogóle zapach się unosi tutaj, że od razu masz ochotę to schrupać całe, tylko czuć ten grill przy spalonej skóry taki. Mm. Przesmaczne to w ogóle wygląda, ale się cieszę. Cieszę się, że wczoraj było to zamknięte i musieliśmy tu wrócić. Dzisiaj jest dużo znacznie lepsza pogoda i nastrój, żeby to zjeść, bo wczoraj byłem totalnie bez energii już, ale dzisiaj można się cieszyć. No i co tu jeszcze mamy? Oczywiście mamy kiełki, mamy kimchi, mamy jakieś inne kimchi i tutaj mamy jakąś taką ala chyba kiełbaskę w cieście. Zaraz spróbujemy. Zobaczcie, na jakiej tacce to jest w ogóle podane. No. Mamy tutaj jakieś ziemniaki w miodzie z czarnym sezamem. Tu mamy sosik, papryczkę, sałatę i takie liście. To już było. I zupa już też taką gdzieś jadłem wcześniej. Chyba też na filmie jakoś wcześniej pokazywałem. Także zobaczymy, co to jest. No i dobra, zaczniemy od kiełbaski na początek i zaraz przejdziemy do rybki. No, zobaczmy tą kiełbaskę, jak to się prezentuje. Mm. Hm. Bardzo fajny pomysł. Nie wiem, do, do czego mógłbym to porównać. Jest to dużo lepsze niż mortadela, ale coś takiego. Jakby mortadela w jajku usmażona. Bardzo dobre. Bardzo fajne. Nie jest to zupełnie konsystencja kiełbasy. Jest to bardziej konsystencja pasztetowa, ale jest bardzo pyszna. Mm. Totalnie pyszne. Dobra, ale mniejsza z tym, przejdźmy do rybki. Wam pokażę, w jaki sposób to mniej więcej powinno się podawać. Bierze się taki gałązkę liścia sałaty. Kładziemy na to rybkę. Bierzemy trochę ryżu, w zależności ile chcemy. Do tego dokładamy taki sosik. Zawijamy to i na jeden gryz. Przesmaczne w ogóle. Można siedzieć i zajadać cały dzień coś takiego. Mimo tych much, które są tu denerwujące, jedzenie daje na maksa rozkosz w tym miejscu. I mamy jeszcze jedną rybkę.
O, bardzo gorące, w ogóle trzeba uważać. Tą rybkę należy wymoczyć w takim sosie, który został nam podany. Dużo ości. Mm. Sosik daje takiej kwaskowości. Właśnie tego, co, co mi brakowało, takiej cytrynki, ten sosik właśnie bardzo dobrze zastępuje cytrynę. Ryba po prostu jest wyśmienita, jest przepięknie podana na gorącym talerzyku. Bardzo soczyście, bardzo wysmażone, jest kruche, bardzo łatwo w ogóle, w ogóle się nabiera, czy pałeczkami, czy kijkiem, nie trzeba z tym walczyć. Niektóre rybki mają dużo ości, a niektóre praktycznie w ogóle. Także coś wspaniałego. Nie wiem, jak bardziej mam to <laughs> opisać, bo jest oh my god. <laughs> Jest cudowne. I spróbujmy jeszcze, tutaj mam takie, to są takie jakby ziemniaczki w miodzie i z, czarn-, z czarnym sezamem. Mm. Trochę kleisty od tego miodu, ale bardzo smacznie. Upieczone ziemniaki polane całym miodem czarnym sezamem. Co najbardziej jest tu trochę wkurzające, te muchy cały czas <laughs> latające tutaj naokoło i trzeba je odganiać. No ale nic. Ryba jest wyśmienita wręcz w ogóle. Taka, jaką lubię. No i dobra. Jeszcze nam została taka zupka do spróbowania, która chyba przypomina nam miso. Spróbujmy, co to jest. Mm. Słono-kwaśne. Zupa na maksa przypomina zupę miso. Jest to zupa jakaś na liściach i zrobiona z pasty fasoli. Bardzo pyszna. Ale to nic. Ja zabieram się za rybę, bo nie chcę, żeby mi stygła. Muszę ją jeść, póki jest gorąca. Życzę smacznego. I cała przyjemność kosztowała nas dwadzieścia tysięcy za dwie osoby. No i na tym zakończę ten filmik. Ryba była przesmaczna, w ogóle cena do jakości i ilości to jest coś ekstra, bo naprawdę było super tanio. Było bardzo dużo tego jedzenia, ciężko było skończyć we dwójkę, było bardzo smaczne. I taki to dzionek. Na tym zakończę ten filmik, złożony z dwóch dni, ale było warto. I do następnego. Życzę smacznego.